Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na krótką pogawędkę o wizach australijskich przy kawie. Nazywam się Maria Creager i już od kilku lat mieszkam w Australii. Mieszkam we wschodniej Australii na Sunshine Coast. No ja do Australii przyjechałam na wariackich papierach, także nie polecam. I nie polecam emigrowania w wieku pięćdziesięciu lat, dlatego że emigracja jest to przywilej ludzi młodych. Młodych, jak masz dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć lat, to emigruj. <laughs> Jak masz pięćdziesiąt, to już, to już licz na dzieci. Um, jeżeli chodzi o wizy australijskie, to one skupiają się w takich czterech podstawowych rodzinach, w takich czterech podstawowych grupach wizowych. Więc to są wizy pracownicze, grupa wiz pracowniczych, to są wizy studenckie, to są wizy rodzinne i to są wizy biznesowe. I teraz musisz się zastanowić, do której grupy wizowej należysz. No bo jeżeli podoba Ci się Australia tylko i wyłącznie ze względu na to, że tu świeci słońce trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku prawie, to czasem może to nie wystarczyć. No chyba że masz, jesteś zdeterminowany bardzo. Musisz więc tak, zastanowić się najpierw, do której grupy wizowej należysz, no i zacząć um, zbierać dokumenty. Bo na przykład, jeżeli um, chcesz wystąpić o wizę pracowniczą, to co się liczy najważ-, naj-, najbardziej? Wiek, więc wiek czterdzieści cztery lata, a potem bujaj się po całym świecie, <laughs> bo cię tu już nikt nie wpuści na wizę pracowniczą. Więc tak, wiek, znajomość języka angielskiego, udokumentowana oczywiście, no i kwalifikacje. Jakie masz kwalifikacje? No liczą się bardzo dosyć wysokie kwalifikacje i te kwalifikacje muszą być udokumentowane i co najważniejsze, muszą być potrzebne w Australii, bo jeżeli masz kwalifikacje, które nie są tutaj potrzebne, no to nikt cię tutaj nie, nie będzie potrzebował, będziesz miał, miał kłopoty. Więc najlepiej to sprawdzić na liście zawodów, na website Go, Go, Immigration Government australijski. No więc tak, jak już masz te wszystkie kwalifikacje, masz to, już wiesz, że do tej grupy wizowej należysz, więc naj, najważniejszą sprawą jest, żebyś zgromadził wszystkie dokumenty. Nie, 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 żebyś nie robił czegoś takiego, że logujesz się, o, tego zapomniałem, no to się wylogowujesz. Nie, nie. Jak już zgromadzisz wszystkie dokumenty, to wtedy się zaloguj, dlatego że ten australijski system imigracyjny jest bardzo wyczulony na rejestrowanie się. Jeżeli zarejestrujesz się kilka razy i wylogujesz się, no to możesz mieć później kłopoty. To tyle by było, jeżeli chodzi o wizę, o takie podstawowe informacje, takie wstępne informacje dla Was.
Ja przyjechałam na wizę turystyczną. Ja powiedziałam Wam, że na zwariowanych papierach, także, także nie polecam tego. Więc przyjechałam na wizę turystyczną, byłam tu trzy miesiące, później wyjechałam. Wiza turystyczna jest, to jest e-wizytor, e-wizytor, a ona jest za darmo, aplikuje się o nią online. Więc tak, byłam trzy miesiące, później musiałam wyjechać na, na tydzień do Vanuatu. Później przyjechałam, byłam znowu trzy miesiące. Um, Nie wiem, nie wiem, dlaczego mnie wpuścili, <laughs> ale jakoś, że mnie wpuścili, bo to było takie skomplikowane troszeczkę. I później przedłużyłam wizę e-wizytor na kolejne trzy miesiące. To kosztowało mnie w dwa tysiące jedenastym roku, to kosztowało mnie dwieście pięćdziesiąt dolarów. W tej chwili jest na pewno, na pewno drożej. Dlaczego byłam tu na, na, na wizie e-wizytor? Dlatego, że planowaliśmy przygotowanie mojej wizy partnerskiej, więc żeby przygotować wizę partnerską, musisz mieć te dokumenty, musisz mieć to, ten partner, związek partnerski udokumentowany. No a myśmy nie, nie mieli za, za dużo. No więc te dziewięć miesięcy zajęło nam udokumentowanie tego, tego naszego związku, więc musisz, musisz mieć razem bilety, musisz mieć razem wakacje, mieliśmy razem, pojechaliśmy razem na kurs, to taki sailing kurs, no to był straszny kurs, <laughs> to był straszny kurs, też nie, nie polecam, nie jestem jakimś tam pływakiem wielkim. Um, musisz, musisz, y, musisz y, przede wszystkim mieszkać razem, mieć udokumentowane, że mieszkacie razem i no, sporo zdjęć. Pamiętam, wysłało się wtedy do, do tego immigration, do tego agenta sporo zdjęć. No i tam listy takie, tam, takie różne. Im więcej masz tych dokumentów, tym, tym lepiej, tym, tym lepiej. I to mi zajęło dziewięć miesięcy, już tu będąc w Australii. Więc później um, wystąpiliśmy o moją wizę partnerską i to zajęło jakiś rok z kawałkiem. No więc prawie dwa lata nie miałam prawa do pracy w Australii, bo na wizie, na wizie turystycznej nie masz prawa do pracy i na wizie tej pomostowej też nie masz prawa do pracy, także trzeba być bardzo uważnym. No i pracowałam jako wolontariusz. Przez dwa lata pra- pracowałam jako wolontariusz w takim sklepie charytatywnym N D W A. I no, Dobrze jest, dobrze jest pracować charytatywnie, dlatego że już kiedyś Wam mówiłam, że Australia zbudowana jest na pracy wolontari- wolontariuszy. Mój mąż sam, mimo że ma pracę na pełnym etacie, pracuje jako dentysta na pełnym etacie, to, to też jest wolontariuszem dla Straży Przybrzeżnej, tam pływa na tych boatach i jest wolontariuszem dla takiej wiejskiej brygady tych strażaków. To tu jest bardzo popularne i nawet były Prime Minister Tony Abbott też, też działa w takiej, jako wolontariusz w takiej, w takiej mm, straży no, pożarnej. Także to, to się bardzo ceni tutaj w Australii. Tyle na dzisiaj, tyle na dzisiaj moich, moich, jak to się mówi, pierepałek z, z wizą. Może te informacje się przydadzą Wam troszeczkę, może tam naświetlą Wam, Wam sytuację, czy, czy jest szansa dla Was na, na staranie się o wizę. Jeżeli wideo Wam się podobało, a mam nadzieję, że się podobało, to zapraszam do oglądania następnych moich wideo i zapraszam na kolejne spotkanie przy, przy kawie. Do miłego zobaczenia!